Nie no, oni mówią, że ja nie mogę tam wejść ze zwierzakiem. Ale jesteśmy w nawach, jesteśmy tutaj. I jakoś tak się nie udaje dostać do proboszcza. Poczekaj. Ale dobra. Uspokój się. No ale czekaj. Ale chodź, zapytamy, chodź, kim ona jest. Chodź, kim ona jest. A mogę zapytać, kim pani jest?
Ja?
Mhm. I że pani tak...
Ja bezdomna jestem.
I pani może tutaj siedzieć, tak?
A ja siedzę, bo ja na pociąg czekam.
Aha, czyli pani może tutaj się modlić.
No, bo tu jest zimno, bo ja nie mogę na ciepłym siedzieć.
A ja też nie mogę, bo ja też mam nerki przeziębione, wiesz?
Jest zimno.
No, ale mi jest...
Dlatego ja w bluzie jestem, a ja nie mogę, no.
Ale mi jeszcze bardziej zimno.
No, a pani nie ma jakiegoś baru?
Czego?
Baru?
Jakim barem?
No, restauracji.
Ej, a po co mi, jak ja mam apartament w Noli? To po co mi restauracja?
Pani ma jakiś interes?
No ja mam 4 apartamenty i po mężu piłkarzem pierwszego. Ale dlaczego pani mi tak ewakuuje, skoro ja chcę porozmawiać?
No bo ja jestem tu bezdomna.
No dobrze, ja też jestem bezdomna.
A ja nie mam willi.
Tak się składa.
To pani ma willę.
Ale właśnie, to tylko jest według sędziów. Natomiast jestem w trakcie podziału majątku i tak jak gdybym nie miała. Czyli jestem bezdomna. Ha! Prawda? No. No to obie jesteśmy bezdomne i możemy tu siedzieć, tak?
No może pani.
No widzi pani, jak fajnie. Mhm. No i pani się tu modli?
No ja tylko siedzę i czekam na pociąg. Ja się nie potrafię modlić.
Ale tu?
No bo ja nie potrafię się modlić.
Ale czemu pani siedzi tutaj na pociąg czeka? No przecież poczekaj.
No bo tu jest wolne, bo tu wolne miejsce jest.
A, no tak, no to no tam też jest większe. Ja pani pokażę, gdzie jest większe wolne.
Na poczekalni tam nie ma miejsca, oni każą wyjść.
Oni każą wyjść, a tutaj nie każą, też mi każą.
No też każą, bo oni zamykają.
No właśnie, no to gdzie się podziać, kochanie? My jesteśmy obie bezdomne.
No.
Rozumiesz, że jesteśmy obie bezdomne?
No tak, no pies ma więcej pieniędzy niż my.
No dokładnie o tym mówię. Ty, ale jazda, nie?
No.
No i co teraz zrobimy? Czy Kościół nam pomoże?
Nie.
Nie. A kto?
Nie. Państwo.
Jakie państwo?
No moto.
<laughs> Wierzysz w to, kochanie? Patrz, zobacz, co mój pies robi. Też mu nikt nie pomoże. On leży w kościele. I czekamy na inwigilację.
No tak.
Skoro Kościół taki dobry, niech nam pomaga.
Prawda?
Nie, to nie Kościół.
No dobra, no to kto to tam tak zwał jak zwał? Czarny kler.
Do MOPS-u trzeba iść.
No mocno, czy czarny kler. No to niech nam proboszcz pomoże, bo ja nie mam się gdzie podziać.
Ale on nie pracuje w MOPS-ie.
No dobrze, no to pracuję gdziekolwiek. Możemy liczyć na jego pomoc?
Komu?
No my możemy liczyć.
Jemu?
Czy my możemy liczyć na pomoc kleru?
Nie.
Nie? To na kogo?
A pani komu? Kto pani pomaga?
Nikt. Jestem sama. No i co z tym zrobić? Myślę, no co z tym zrobić? Powiedz.
Nic.
To mam umrzeć w przeręblu?
Co?
Tak? W przeręblu?
No jak pies.
No. Masz rację. To umrzyjmy razem. Obiecujesz? Obiecujesz?
No musi pani żyć swoim życiem.
Chodź, chodź, żółwik. No dobra, już weź się uspokój.
Ty to kamerujesz.
<laughs> Nie, ja po prostu mówię, co mi w sercu gra.
No ale po co ty tu coś, ale po co ty nagrywasz?
Ale nie nagrywam, ja nagrywam, bo tutaj moje dziecko, które też nie nienawidzi w ogóle.
Pokaż, co ty tam nagrałaś.
Ale masz prawa na autoryzację? Nie masz. No to więc nie dotykaj, nie dotykaj.
Ty nie masz praw autorskich, nie możesz nagrywać.
Mam! No to dobrze, no to zapytaj mojego reżysera i w ogóle moich promotorów.
Nie masz.
Tylko chciałabym wiedzieć, bo tu moja Magda brała ślub, ja tu brałam ślub i co oni mi pomogą w tym momencie, jak ja jestem kurwa na dole?
Dopiero wiesz, to ślub brałaś. Ale gdzie jesteś?
Na dnie.
W sensie?
No. Na dnie. Nie wiesz co...
Ale ty mieszkasz tu w Gdańsku?
Tak. Nie wiesz co to jest dno?
No ale ty masz koleżanki.
Jakie koleżanki? Ja nie mam koleżanek. Słuchaj, ja jestem po rozmowie z piłkarzem pierwszoligowym po podziale majątku. Celebrytów i tak dalej. Ale a czemu ty klęczysz w ogóle?
A u mnie jest tak na kręgosłup jak mnie.
O Jezus, ale ty, a wiesz jak mi boli kręgosłup, człowieku?
No ty weź idź do domu.
O Jezus Maria, nie. Nie, no nie, no bo Bruno. Dobra, to ja się będę modlić. Niech oni mi pomogą, nie? Mogą mi pomóc?
Ponoć należąco się powinno modlić.
No to właśnie, a ty dlaczego stoisz?
Ale bo kręgosłup, co?
Dlaczego stoisz?
Ja na kręgosłup tak robię.
Aha, dobra. No dobra, no. No to chodź.
No jakieś modlitwy musisz znać.
No to mam, no to znam.
No.
Ja byłam nie tylko tutaj, byłam w Watykanie. Modlić się o moją przyszłość. I jakoś nikt mi, jakoś mi, no jakoś mi nikt nie, tak, no ale dobra, no.
No to co myślisz? Ja tam jeszcze nie byłam. To ty bogata jesteś. Jak ty tam byłaś? Ale ty nie musisz iść.
Jakoś mi nikt nie pomógł człowieku, tak?
No ja w ogóle Nie byłam.
No to wiesz, cały czas siedzisz na tym pondaluku?
No to weź ty usiądź, zobacz.
Ale to zobacz, ale poczekaj.
Weź ty usiądź tu, a gdzie pies?
Tak? No jest, no on tu.
Dobra, to weź ty tak, no.
No dobra, no to weź się zamień. Jezus Maria. No to dobra, to idziemy już, nie?
Niestety, proszę chwileczkę.
Ale możemy ten,
Musisz wyjść.
jak on się nazywa ten?
Dobrze, proszę mnie tu, dobrze?
Możemy proboszcza?
Nie ma proboszcza, jest na urlopie, przykro mi. Niestety musi pani z psem.
Naprawdę.
Naprawdę, no niestety.
A że proboszcz?
Tak, do rodziny wyjechał. Także trzeba. Niestety z psem nie mogę.
A kto prowadzi mszę?
Proszę pani, w czym mogę pomóc?
W tym, że chciałam się pomodlić.
No to niestety przykro mi, ale...
Za moją duszę i jego.
No niestety nie można z psem przebywać, także przykro mi. Niestety.
Mhm. A ty... <laughs> Już idę. Ty jesteś takim chippendalesem, który...
Tak, wszystko okej, radzimy sobie, spokojnie.
Tak! Ja mieszkam tutaj w Noli.
Nie pierwszy, nie ostatni, naprawdę.
No, no, no.
Tak, tak.
Żółwik, żółwik. Nic się nie dzieje, kochanie. Nie jestem... <laughs> Tylko chciałabym.
Dobrze.
Tu moja Magda brała ślub, tu mój...
Tak, rozumiem, dobrze.
Tak. I proboszcza znam. Tylko mieszkam w Noli. Wiesz, że jest Noli.
Mhm.
No. Napisałem 13. I po prostu chciałabym pozbyć się demonów. Po to przyszłam się pomodlić, ale zamknęli mi kratę.
Zamknęli, tak jest, bo jest już koniec, 14 po mszy i...
O której mogę się pomodlić?
Cały czas, ale niestety z psem w tym budynku nie może pani przebywać.
Dobrze, ale bez psa kiedy?
Kiedy pani sobie życzy.
Tak?
Tak jest.
Dobra. Dziękuję serdecznie, aniołku.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego, misiula. No pa, wzajemnie. Chodź, idziemy. No.